Witajcie, z tej strony Witoldzinski i ja was zapraszam do kolejnego odcineczka z Minecraft Zima. Ostatnio znaleźliśmy sobie um, wioskę. Tutaj wybuchł nam creeper, ale nie przejmujmy się tym. Um, było w ankiecie, że um, z czego chcecie filmy, czy z Crafted kropka p l, czy um, z Minecraft Zima, więc głosy padły na Minecraft Zima. Um, Dzisiaj sobie postanowimy chyba um, trochę się odupgrade'ować. O, to jest on, ten, ten kloc z dirtu. Um, sądziłem nad... Um, rozmyślałem nad rozbudową domeczku, więc w takim razie też tak zróbmy. <clears throat> um, skrzy- właśnie, my nie mamy skrzynki żadnej. Skoro mamy tu mieszkać, to potrzebujemy jakiejś skrzyneczki. Um, zrobimy sobie w sumie... Wiem, wiem co już zrobimy. Dobra. Przekopiemy się do... O kurde. Um, przekopiemy się do tego i tu będziemy mieli swoją jakby drugą bazę. Dobra. Um, tylko sobie może najpierw zrobimy um, coś lepszego. Um, niech będzie. Siekierka z kamienia. Właśnie, jejciu, jejciu, jejciu. Um, bierzemy sobie jeszcze pyk. Mm, nie. Oj. <laughs> Nie. Okej, mamy to. Teraz się kopiemy tutaj. Tyle powinno... Jeszcze tutaj jeden. Okej, mamy to. Teraz się trochę przekopiemy tam. Oj. <laughs> Nie. Okej, lecimy, lecimy, lecimy. Czekajcie, w ogóle to na ile się wykopałem? Pod ten... Jeden, dwa... A dobra, ko kogo, kogo to obchodzi? Dobra. Um. <clears throat> Nie, w sumie wchodzi kogo, kogoś to. Jeden, dwa, trzy, cztery, na pięć, ok. Kopiemy się. Ym, dobra. Lecimy dalej. Ym, spokojnie, ja też mało widzę. Ok. Kopiemy się teraz do góry. Dobra, jeszcze trochę. O, jakie, jaki lag był, kurde. Ja w to nie wierzę. Dobra. Jeszcze na jeden. Okej. Okay. Dobra. Przekopaliśmy się już. Teraz drabineczki. No. Co, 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 coś takiego może być tutaj. Teraz sobie tutaj to zupgrade'ujemy. Tutaj będzie nasza taki, taka baza jakby. Schowek. Przechowalnia różnych rzeczy. Dobra. Ym, pójdziemy sobie jeszcze. Znaczy akurat mi jednej drabinki zabrakło, no. Eee, dobra. W ogóle gdzie się wszystkie typy podziały? Coś do żarcia bym potrzebował, bo Witek jak zawsze jest głodny. Coś, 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 coś. Coś wyrosło. Ziemniaczek jakiś. Dobra. Wpisujemy... Ym, wpisujemy tajne kody. Yy, jak to było? Aha. Random tick speed i zrobimy sobie tysiąc, załóżmy. No, potrzebujemy coś do żarcia. A my idziemy sobie spaciu. Żeby nam znowu jakieś kliperki nie wybuchły. Idziemy spać.
No i pięknie. No i pięknie tutaj nam wszystko wyrosło. No jak to jeszcze się rośnie? Tutaj gotowe. Gotowe, gotowe, gotowe. E, okej. Tylko tyle pszenicy? Dobra. Wsadzimy to. O, jakieś osiągnięcie kolejne. Co? Co, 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 co? Dobra, może to było za dużo, to tysiąc. To ma być survival, co nie? pięćdziesiąt no wystarczy. Dobra, jesteśmy jeszcze głodni. To sobie zjemy. Ryż szybciej. Ło. Co za lagi. Kto tu mieszka? Nikt tu nie mieszka. Zostawimy zamknięte. Lecimy dalej. Idziemy. Idziemy po nasze drewienko jakieś. Bo tu mamy mało drewna. Znaczy w sumie, że sobie tak myślę, że z wioski się wyprowadzimy niedługo. Dobra. Lecimy. Lecimy. Lecimy dalej. Pyk. O kurde, jak się wystraszyłem. Po prostu co to? Co, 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 co? Aha, dobra. Już ja już, już rozumiem. Lecimy, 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 lecimy. Dobrze, zbierzemy, zbierzemy to, zbierzemy to, zbierzemy. Zbierzemy. Aha, jeszcze jeden. No. Ale mądre. Naprawdę? Jeszcze jeden? Dobra. Dobra. Teraz już będzie okej.
W sumie ten za dużo dałem tego randomatic speaka. Mamy jeszcze, <laughs> jeszcze mniej, bo ogólnie chyba normalnie jest dziesięć. Nie, pięć, to damy sobie na piętnaście około. Tak będzie lepiej. Lecimy sobie tutaj, zbierzemy jeszcze drewienko. Ojej, <laughs> dlaczego? Patyczki? Od kiedy wylatują patyki? Jakby co to gram na jeden piętnaście dwa, więc ja tak za bardzo nie ogarniam jeszcze. No, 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 no. Dobra, dobra, lecimy stąd. Bo to się dziwne rzeczy dzieją. W ogóle no ja gram na jakim? A no, ten spoko. Wbijamy. <laughs> Uuu, tu coś jeszcze jest. Mamy. Mamy kob. Mamy ym, tego. Kobla. Węgiel. Jaki kobl? To jest węgiel. A, pomyliłem się. Mm. A tymczasem jak ja kopię, możecie zostawić subskrypcję, jeżeli tego nie, jeszcze nie robicie. Um, I łapeczkę w górę. Dobra. A więc lecimy, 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 lecimy. Co, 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 co? Generalnie dziwne rzeczy się tu dzieją. Patrz, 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 patrz. Patrz, on jest zdenerwowany po prostu. Co ty sprzedajesz? Ojej, on, on dobre, dobre deale robi. Nie, typie, nie kupię od ciebie, nie kupię, nie kupię, nie, nie kupię od ciebie. Nie, nie ma takiej opcji. Nie. Dobra. Um, oczywiście. Właśnie, tu, mi, tu im trochę zabierzemy tego. Czym to się najlepiej zbiera?
Chyba tym. Dobra, im tak dużo tego nie potrzeba. Weźmiemy sobie do naszego domciu. Latarenki. La la la. <laughs> No. Pięknie. Pięknie, po prostu pięknie. Dobra. Po tym zebraniu trochę drewna. Eee, gdzie ono jest tutaj? Dobra, dobra, mamy, mamy, mamy. I pięknie. Teraz sobie musimy zrobić trochę tego. Trzy nam nie wystarczą. Tyle powinno wystarczyć. No. Trochę drabinek. I teraz generalnie lecimy tam do domku. Dobra, tędy już pójdziemy. Tutaj generalnie trzeba dać latarenkę. Pięknie. A ja mam jeszcze... A mam. Jejciu, ile mam ziemi? Tro, trochę za ciemno, ale niech już tak będzie. Niech tak zostanie. U, skąd ja to mam? Weźmy to, dodajmy. No i pięknie, jest trochę jasno. Okej. Czym to się niszczy? Dobra. No dobra, dobra. Pięknie. Tą latarenkę to przestawimy tu. Bo tutaj będziemy wchodzić sobie na górę, generalnie. Dobra, drabineczki. I tu jeszcze walniemy drabinki. O, znowu lagi. No i patrzcie, tutaj pięknie ma, piękne mamy wejście, po prostu piękne. O, golem, golem. No gdzie on ucieka? Gdzie, gdzie on po prostu ucieka, co? Idziemy. Ono, w sumie już tam pójdę. Bo tu damy sobie, walniemy craftinga. Mm, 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 mm. I skrzyneczki. Piękne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć powinno wystarczyć.
Jak na obecną chwilę. Nie, dobra. Tutaj. Weźmiemy sobie i idziemy, damy sobie do swojego domeczku craftinga. Ko gdzie? Ko gdzie? Jakiego craftinga? Skrzyneczkę. O. Pięknie, pięknie. Znowu, znowu jestem głodny. Jeść. No i oczywiście zabrakło nam trochę jedzonka. Weźmiemy sobie chlebki i zażremy trochę tych chlebków. Um, posadzimy. No co, co, co? Dobrze, dobrze. Już się noc powoli robi. O, daj mi to. Tu masz. Właśnie, musimy, zro zrobimy motykę dla typa. Motykę dla typa zrobimy. Nóż kamienną na bogato. Robimy. Motyka dla typa. Ziemniaczką tego zasadzimy. I pięknie. Piękna motyka dla typa. Idziemy spać. No, odłożymy tu jakiś zbędny... A, mamy ten wungiel. Dobra. Eee, dobra. Mm, w sumie to sobie weźmiemy, odłożymy. Odłoży, odłożymy to. To też. To też pięknie. To nam nie będzie potrzebne. No. Właśnie. No dobra, wziąłem to. Idziemy spać. Byśmy się w skrzynce nie obudzili. <laughs> Bo to był, byłby taki przypał. Czekaj ta. Ja dałem tę drabinkę? No to czy nie? A dałem tu drabinkę. Dobra, zasadzimy drzewka. Zasadź się. Pięknie, pięknie, pięknie. Z-, nie, za blisko są. No. Teraz.
No i las tu mam. Czekaj ta. No. To by było już wszystko w dzisiejszym o-, o-, odcineczku. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę. I ja się z wami żegnam. No i, no i siema, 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 siema. No, no, co, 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 co. No, siema!